Panie ministrze, od pewnego czasu y, toczy się dyskusja o wprowadzeniu modelowania informacji o budynkach i budowlach, czyli y, o B I M. Y, w samym sektorze, ta dyskusja się toczy wśród specjalistów, ale w samym sektorze mało kto wie, o co chodzi. Y, czy mógłby nam pan z poziomu resortu przybliżyć y, istotę tej dyskusji i czy y, sam B I M może coś w budownictwie zmienić?
To, to jest pytanie, <clears throat> myślę, złożone i skądinąd nie takie proste, bo samo słowo B I M, mnogość artykułów, spotkań, grup eksperckich takiego czy innego kalibru jest sporo, dyskusji też jest sporo, ale często one w tym momencie no, są właśnie tymi dyskusjami, ja bym nazwał to wirtualnymi, które w zasadzie nie pokazały w najprostszym modelu praktycznym, jak ten B I M może funkcjonować. Co więcej, też mm, nie pokazały na dzień dzisiejszy, jak i czym obwarowany jest system Building Information Modeling, bo jeśli weźmiemy nawet kwestię oczywiście znajomości tego tematu, no to niektórzy mówią, ok, to jest aplikacja komputerowa, oprogramowanie. Porównują do innych programów komputerowych, które powiedzmy są dostępne dla projektantów. Natomiast jak wiemy, no, B I M jest pewnego rodzaju filozofią, e, opartą oczywiście na aspekcie projektowym, natomiast ujmującą pewnego rodzaju e, rozwiązania techniczno-technologiczne w, pewnego, w tak zwaną parametryzację, czyli pozwalającą na wyłomy z obecnych oprzyrządowań prawnych, normowych, jeśli one się okazują z cyklu, że tak powiem, całego projektowania zbędne. W związku z powyższym mógłbym użyć takiego sformułowania, że w tej filozofii ogólnej, rzecz ujmując, B I M jest pewnego rodzaju specustawą pozwalającą realizować inwestycje, mając na uwadze horyzont projektowy i horyzont dalszy utrzymaniowy. W związku z czym i też mając na uwadze podnoszone wszelkiego rodzaju aspekty pozytywne tego systemu, z którymi oczywiście w żaden sposób nie zamierzam ani konwersować, ani też, że tak powiem, ich podważać, to jednocześnie będąc dzisiaj na tym miejscu, w którym jestem, uważam, że żebyśmy dzisiaj mogli praktycznie mówić o B I M i jego możliwościach zastosowania, niezbędne są programy czy też projekty pilotażowe, które by pokazały, jak zastosowanie tej technologii w wybranych rozwiązaniach projektowych. Na konkretnych nawet odcinkach może być sytuacja. Bazując na obecnych oprzyrządowaniach prawnych, czyli warunkach technicznych, w zakresie całej dokumentacji, normach, opracowanie dokumentacji w tym systemie na etapie stricte opracowania dokumentacji realizacji inwestycji, ile daje nam uzysk, ile daje nam uzysku, jeśli na przykład ten okres wydłużymy na okres eksploatacji obiektu. Co więcej, założymy, że zamawiający nie skorzyst-, nie schowa tych w zasadzie nośników zewnętrznych do szuflady, tylko i wyłącznie będzie korzystał, utrzymując dalej inwestycję. Bo się okazuje dzisiaj patrzenie na w zasadzie inwestycje krótkowzrocznie, czyli projekt, realizacja, szuflada, archiwum, szafa. No, w tym momencie jest to system niecelo-, niecelowany i w zasadzie myślę, że nic ten B I M nam nie da. Jeśli natomiast byśmy przyłożyli właśnie tą wagę do aspektów utrzymaniowych, korzystania z tego, e, typu rozwiązań również w zakresie rękojmi gwarancji i też sprawdzania na etapie już potem, e, eksploatacji konkretnego obiektu budowlanego, czy zastosowane rozwiązania materiałowo-techniczno-technologiczne były właściwe, jak monitorować ten aspekt, to wówczas wtedy mielibyśmy, e, tę wartość dodaną. Trudno jest na dzień dzisiejszy, nie mając praktycznych wskazań, jednocześnie też nie mając odpowiedzi, ile z tego uzysku jest na obecnym systemie prawnym, ile mogłoby być, jeśli byśmy zmienili filozofię i pozwalali te aspekty optymalizować, mielibyśmy, e, to, tej, tej wartości dodanej.
Ale z tego, co pan mówi, to przetestowanie tych rozwiązań wymaga czasu, jeżeli odnosimy się do, do kategorii eksploatacji życia obiektu i, i, yy, i kosztów i ewentualnie korzyści ze stosowania tego rozwiązania. Czyli tego zrobić w tej chwili na już nie można.
Znaczy, na już w zasadzie można zrobić jedyną rzecz, którą dzisiaj sporo środowisk podejmuje. Jak wiemy też firmy inwestujące na rynku stosują takie aplikacje i rozwiązania.
Tak, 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 tak.
Natomiast na już moglibyśmy ewentualnie pokazać, na ile na dzień dzisiejszy realizacja inwestycji, czy też mówiąc dokumentacji projektowej, inwestycji, w fazie, w, przy wykorzystaniu B I M-u i w tak zwanej tradycyjnej formule, jakie daje nam, że tak powiem, oszczędności, jaką nam daje wartość dodaną.
Aha.
To to moglibyśmy dzisiaj stworzyć. I, i, i taką sytuację no, w zasadzie widzę, żebyśmy dzisiaj mogli zacząć dyskusję, czy na tym już aspekcie wpisywanie warunków, jeśli chodzi o S I W Z, a propos wykorzystywanie tej formuły, e, dajmy na to, jest oczekiwane, a na ile jest to forma pewnego rodzaju dowolności, która w aspekcie, mówię, uwarunkowań też formalno-prawnych funkcjonujących w tym, w tym zakresie, e, no jest dyskusyjna, ale mając na uwadze ten aspekt drugi, no to wówczas by się okazywało, że rzeczywiście wymaga to pewnego rodzaju e, czasu.
Tak.
Co więcej, patrząc na rozwiązania na przykład brytyjskie czy innych krajów, okazuje się, że ta wartość dodana jest. Tyle tylko, że tak jak mówię, musimy na to nałożyć inne uwarunkowania, nie, prze-, nie mające przełożenia jeden do jednego w naszym, w naszym stanie dzisiaj prawnym.
Inne realia.